Witam serdecznie. Dzisiaj taki film o filtrze Ultramax 2000. Chciałbym wyrazić swoją opinię na temat tego filtra po roku użytkowania. Nie, przepraszam. Po roku użytkowania dwóch tych filtrów Ultramax 2000. Wiem, że tych filmów jest pełno na YouTubie, ale postanowiłem też coś o nim powiedzieć. Powiem Wam, jakie są plusy i jakie są minusy tego filtra. A więc na plus Ultramax 2000 posiada wbudowany prefiltr, co ułatwia czyszczenie. Nie trzeba otwierać całego filtra, tylko otwieramy prefiltr, wyciągamy gąbkę, płuczemy i zamykamy. Po drugie, bardzo cicha praca. Słychać tylko delikatny szum. Trzeci plus będzie taki, ja mam drugą generację tego filtra i ten filtr zużywa tylko 17 W prądu na pełnej mocy. Jak go przykręcę do minimum, zużywa 13. Z tego co wiem, pierwsza generacja zużywała 24 W prądu, a nowy Ultramax BT zużywa na pełnej mocy 13 W. Jak go przykręcimy, schodzi chyba do poniżej 10. Także ten filtr nadaje się do dużych akwariów, do na przykład 300 litrów. Widziałem, że mieli zamontowane i w 150 litrach ten filtr. <clears throat> Tylko po prostu regulujemy mocą, żeby nam nie robił pralki. Następny plus. Aquael do filtra Ultramax dołącza 5 koszy. To mamy duże pole do popisu. Możemy różne media tam włożyć. W Ultramaxie jest w zestawie ceramika, wata, gąbka. Ale ja bym proponował dokupić ceramiki, czy tam jakiś matrix, czy lawę, no jak to co uważa, żeby po prostu bakterie miały się gdzie osiedlać, żeby była lepsza filtracja. A teraz minusy tego filtra.
Dla mnie ma dwa. W prefiltrze jest gąbka, która posiada grube oczko. Trzeba ją po prostu wymienić na gąbkę z drobniejszym oczkiem albo po prostu włożyć watę, tak jak ja to zrobiłem. Wata ładnie ściąga brud. Ja taką watę wymieniam raz na 2 tygodnie, albo po prostu jak zobaczę, że spadła przepływ filtra, jak po prostu spadł. Druga wada, grube węże, niestandardowe są. Jakbyśmy chcieli coś zamontować, podłączyć, musimy dawać redukcję. To chyba tyle z tych wad. Te dwa filtry pracują u mnie w akwarium 450 litrów, które stoi w małym pokoju, w którym często śpię po pracy, albo moi goście, i jeszcze nikt nie powiedział, że jest głośno, że jest ciężko spać przy tych filtrach. U mnie znajomy posiada akwarium 600 litrów, które stoi w salonie. Pracują też te dwa filtry Ultramax 2000 i też stwierdził, że są bardzo ciche. Słychać delikatny tylko szum, tak jak już mówiłem. Ja filtrów Aquaela używam od 10 lat. Nie wiem, w akwarium 54 litry używałem w 118, w 200 i nigdy nie miałem żadnej awarii. Także z głębi serca mogę polecić te filtry, a zwłaszcza filtr Ultramax 2000. Wiadomo, polska firma, polskie wykonanie, podzespoły jak na najwyższym poziomie. Także proszę o Waszą opinię na temat tych filtrów, o komentarze. I to chyba na tyle na temat tego filtra. Także życzę miłego weekendu. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.